Witam serdecznie na moim kanale osoby spod znaku Wagi. Dzisiaj dla Was czytanie partnerskie na miesiąc maj, czerwiec dwa tysiące dwudziesty trzeci. Oczywiście przypominam, że czytanie jest ogólne i nie będzie rezonować ze wszystkimi, bo to jest niemożliwe. Tak więc nie dopasowujemy na siłę czytania do siebie. Czytanie partnerskie, czyli dla osób w związkach takich długoletnich, krótkich, świeżo poznanych, jakichś zalegalizowanych, niezalegalizowanych, wszelkiego rodzaju możliwości. W jakiej sytuacji jesteście, co odchodzi, co przychodzi, co złego, co dobrego, może być odwrotnie, wynik. No i ładna karta tu się pokazuje. No i tu ogólnie jest bardzo tak, z tych kart wychodzi na razie kielichowo, uczuciowo bardzo, nowe uczucie. Nowe uczucie, miłość własna również, ale przede wszystkim nowe uczucie, potencjał na coś, ciąża gdzieś w związku też może być. No i co się tu mi wyprawia? Nie chce się to złożyć. No i co tu jest? Tu tak ładnie na początek. Chyba że ta karta będzie mówić o tym, że wy tu, nie wiem, Poszukujecie, czy kochacie siebie, a tu przede wszystkim, no bo nie wiem, tu jest pokazane, że jesteście w jakimś związku, może z osobą jakąś skorpion, rak, ryby i tu jest jakieś, jakaś zdrada, jakaś blokada na serce. A król, z jednej strony król kielichów mówi o tym, że jesteśmy otwarci na, na uczucia. W królu są bardzo pozytywne uczucia. Opieka, altruizm, e, takie prawdziwe uczucie. To jest osoba do poważnego związku. A tu jakaś blokada w głowie. Czyli co? Że was ta osoba zdradziła kiedyś i wy tu jeszcze pamiętacie, przeżywacie, czy aktu-, aku-, akurat aktualnie, kiedy patrzycie na to czytanie, wiecie, że ta osoba was zdradziła i tutaj jest blokada, czy po prostu nie możecie przeboleć czegoś jeszcze, serce jest chore, nieuleczone jeszcze po jakichś zdradach, oszustwach, nie umiecie się otworzyć na tą osobę. Też tak może być. Może to jest jakaś nowa osoba, która do was przyszła. Nie umiecie się na nią otworzyć, bo jeszcze żyjecie jakimiś przeszłościami. Też tak może być. Albo ta osoba was zdradziła, czy zdradzi, czy e, no nie wiem, no takie, czy, czy, czy po prostu zdradziła was, nawet nie w sensie fizycznym, może być, że wam coś powiedziała, wbiła nóż w serce. No bo co tutaj jest? Co odchodzi? Odchodzi jakaś stabilność, stabilizacja i tu miało być jakieś zakończenie czegoś. Jest blokada na sercu, znowu też tu jest blokada na uczuciach. A tu, jeśli chodzi o myśli, o te słowa, no to tu jakiś problem jest. Nie ma harmonii, nie ma po prostu jakiegoś takiego wewnętrznego, takiej... E, no, my, miecze to są myśli i słowa, czyli brak tutaj harmonii. Szóstka to jest harmonia zawsze. No to nie ma tutaj tej harmonii w tym. Jest blokada, a to odchodzi. Jeżeli to odchodzi, to znaczy, że tu coś się poprawi może.
Bo przychodzi rzeczywiście odrodzenie, analiza, przemyślenie, przerobienie jakiegoś tematu i odrodzenie. Odrodzenie, czyli polepszenie czegoś. Tu jest też skorpion, tu jest panna. Nie wiem. Nie wiem, co złego. Złe jest to, że tu jest brak budowania. Nie wchodzicie w coś nowe. Problemy z dziećmi, jakieś problemy z dzieckiem. Nie ma rozwoju, nie ma budowania. Nie, blokada na to uczucie cały czas. Czyli jakby niechęć też. Może, nie, może niektórzy nie chcą dzieci. Nie chcą, żeby tutaj były dzieci. Trójkąty. Dobrego. No nie wiem, co by mogło być w tym dobrego, bo tutaj jest co złego, co dobrego. Dobrego, że nie wracać do przeszłości, że nie panujecie nad czymś. Nie, tu jest waga byk. Może dobrego jest to, że niektórzy nie wracają do jakiejś... Tutaj też jest, to jest powracanie, że nie wracają do e, jakiegoś innego związku, który był z jakąś osobą. Może być tak. Tu jest skorpion, tu waga, byk. Są złe wspomnienia. Nieprzyje, nieprzyjmowanie znowu oferty tutaj jest też. Jak ktoś przychodzi z jakąś, z jakimś wyciąga dłoń i tutaj przychodzi z jakąś ofertą emocjonalną, to tak samo, to tu nie przyjmujecie. To jest jakby wasza energia, waga, byk. Zablokowani, nie panujecie nad czymś. I w efekcie jest tu pokazane odejście, nerwowa sytuacja, stres, zazdrość i odejście emocjonalne. Tutaj znowu jest pokazane, że nie ma zaangażowania emocjonalnego, jakby z waszej strony. I tu mi się pokazuje, że jakbyście wy byli z jakąś osobą, skorpion, rak, ryby, skorpion, skorpion, panna. Czyli tu tak mi się pokazuje. Tu przepraszam was za z zewnątrz tam, za, za te psy, ale to nie moja, Nie moje psy i tutaj gdzieś nie mam wpływu na to. No i tutaj jest tak pokazane, że wy tu jakieś macie problemy. Blokada tu też jest, może być izolacja, zastanawianie się. Ta karta również może oznaczać uwolnienie. Nie tylko, że uzdrowienie, ale może oznaczać uwolnienie. No tu ja widzę jakiś problematyczny związek. Chyba że z powodu jakiegoś dziecka, z powodu jakiejś ciąży wy tutaj jakieś macie problemy, przeżywacie może. Nie wiem. Tu też są dzieci w tej karcie. Tu cesarzowa też mówi o jakiejś ciąży. Tutaj też dziecko. Nie wiem, czy wy tu macie jakiś stres związany z tym, czy nie. Czy po prostu w związku się nie dogadaliście po prostu. No bo tu na samym początku jest pokazane, że jest jakiś ból w sercu. Ból w sercu. A król mówi, że pozytywne uczucia, odczucia. A tu blokada, tu blokada na uczucia, tu blokada na uczucia, tutaj odejście gdzieś, chęć odejścia, tutaj uczuć nie ma, tu jest blokada na sercu, bo są jakieś przybicie, jakieś problemy w głowie, dużo myślenia. I tak jakby powodem była jakaś albo nowe, jakaś nowa osoba, albo to, że wy tylko jesteście skupieni na sobie, albo że tu się pojawia jakaś ciąża. I wy tu może nie chcecie, nie wiem. Dużo stresów i tu zmiany jakieś, duże zmiany. Bo tu wszystko jest na nie. Blokada również. Czyli taki tutaj związek widzę, w którym są jakieś problemy związane z jakimiś dziećmi. Albo osoba nie czuje, żeby tu była związana emocjonalnie z tą drugą osobą.
To jest uwolnienie, tutaj jest odejście, tutaj nieprzyjmowanie czegoś, tu też nieprzyjmowanie, tu ból w sercu, tu blokada również, chęć odejścia też. Bardzo takie dziwne czytanie. No to jest też skupienie na sobie, przede wszystkim skupienie na sobie. Nie widzi osoba tutaj, czy waga jest skupiona tylko na sobie. Normalnie cesarzowa to jest matka, taka żona, która po prostu, no to też może być zakończenie związku stałego. Tutaj. No i wieża. Czyli tu jest potwierdzenie tego, że tu coś, coś tu się psuje, no. Baran, skorpion tutaj też. I teraz jest co? No, tu jest po prostu sprawa losowa. Coś przychodzi, jakaś informacja też może być. Może nagłe, szokujące jakieś zdarzenie tutaj jest. Bo tu jest szok. Coś niespodziewanego, czego się nie spodziewacie. Coś przychodzi, jakaś informacja. Albo o tej ciąży, tak jak mówię, albo jakieś y, zdrady, że ktoś kogoś zdradził. Teraz jest tu takie odejście, zablokowanie się na emocjach, odejście, skupienie na sobie. Nie podejmujecie tutaj jakiejś, jakiegoś po prostu um, próby współpracy, żeby coś tutaj zadziałać. Raczej się izolujecie, tutaj jest też blokada i chęć odejścia, bo tu jest bardzo dużo stresu. No. No, czyli ja bym tu radziła, żeby nie wchodzić w taką energię bardzo tą taką nerwową. Ale co wam mogę poradzić, jak, jak tutaj wieża? Wieża, no to jest szok. Wieża to jest zawalenie się jakichś fundamentów, jakiejś podstawy. Czyli albo osoba jakaś wpływa na to z zewnątrz, albo informacje jakieś, albo tutaj no coś, czegoś wy, czego wy nie chcecie, jakaś zdrada, no może być. No trzeba się poddać jakimś tym e, losowym działaniom, bo i tak to się wydarzy, i tak, jeżeli coś ma przyjść, to i tak się wydarzy. Bo to, co my tutaj e, Jeżeli blokujemy jakiś, jakiś wpływ losu, no to i tak los przychodzi. Może być, że wieża oznacza również zakochanie gdzieś. Nagłe zakochanie w kimś innym i tutaj jest, dlatego jest zdrada <clears throat> i dlatego jest zablokowanie się nagle na tą osobę, z którą jesteście. Tak więc tyle dla Wag. Serdecznie Wam dziękuję za wysłuchanie. Proszę o lajki, subskrypcje i komentarze i do następnego razu.